Witam Państwa w studio Szczecińskie24, Bartłomiej Ilcewicz, a dzisiejszym naszym gościem jest pan poseł na Sejm Solidarnej Polski Janusz Kowalski. Witam bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Były wiceminister Ministerstwa Aktywów Państwowych, a także obecnie przewodniczący Parlamentarnego Zespołu do Spraw Suwerenności Energetycznej.
Zgadza się.
Raz jeszcze witam serdecznie. Panie pośle, jest pan dzisiaj w Szczecinie. Miał pan przed chwilą konferencję przed budynkiem Szczecińskiej Energetyki Cieplnej. 66%, czyli w zasadzie większościowy pakiet udziałów tej szczecińskiej samorządowej spółki jest w rękach niemieckiej firmy E.ON. Wszystko wskazuje na to, że niemiecki kapitał chce przejąć rynek ciepłowniczy w Szczecinie, ale podobnie jest w całej Polsce. Czy można powstrzymać przejmowanie polskich spółek energetycznych, właśnie często samorządowych, przez obcy kapitał?
Przyjechałem rzeczywiście do Szczecina, żeby wesprzeć działania radnego miasta Szczecina, pana Dariusza Mateckiego, który między innymi w roku 2020 protestował przeciwko decyzjom właścicielskim miasta Szczecina, pana Piotra Krzystka, który zamiast realizować projekty biznesowe w obszarze segmentu ciepłowniczego ze spółkami Skarbu Państwa, przede wszystkim ze spółką PGE, która od wielu dekad wpisana jest w krajobraz województwa zachodniopomorskiego, realizuje scenariusz z niemieckim E.ON-em, a więc firmą, która wprost uczestniczy w projekcie Nord Stream. Nie ukrywam, że znam tą firmę bardzo dobrze, ponieważ w roku 2014-2015, kiedy byłem wiceprezydentem Opola i z tego powodu zostałem wiceprezydentem Opola, zatrzymałem prywatyzację energetyki cieplnej Opolszczyzny. To jest spółka akcyjna, która podobnie jak Szczecińska Energetyka Cieplna ma akcjonariusza w postaci niemieckiego E.ON-u 47,8% i 53% miasto Opole. I te 53% miało być sprywatyzowane i trafić do niemieckiego E.ON-u. A krokiem następnym miało być właśnie razem ze Szczecińską Energetyką Cieplną zrealizowanie wielkiego marzenia niemieckiego E.ON-u, powołania dużej grupy ciepłowniczej w Polsce, na zachodzie Polski i wstrzymanie przeze mnie tej prywatyzacji w Opolu zatrzymało ten projekt. I ja bardzo dobrze znam i pana prezesa Majkuta i pewną filozofię funkcjonowania niemieckiego E.ON-u. Ona jest bardzo prosta. To jest filozofia wyciągania jak najwięcej pieniędzy z Polski, które mają być transferowane do Niemiec, a uważam, że dokładnie filozofia powinna być całkowicie odwrotna. Po pierwsze, segment ciepłowniczy to jest naturalny monopol. Sieci dystrybucyjne są naturalnym monopolem. Tutaj nie ma żadnej konkurencji. Powinny zawsze należeć do polskiego państwa, a samorząd jest częścią polskiego państwa. Po drugie, dzięki temu taka spółka nie byłaby spółką dywidendową, a więc nie zarabiałaby. Ona nie ma zarabiać na mieszkańcach Szczecina, ponieważ wszystkie nawet niewielkie zyski, a teraz są gigantyczne zyski, dlatego że nie inwestuje tyle, ile powinna, powinny być przeznaczone na rozbudowę sieci ciepłowniczej, bo to jest właśnie zadanie miasta.
A także
A także modernizację. Natomiast jest oczywiście konflikt, ponieważ właściciel prywatny chce jak najwięcej pieniędzy zarobić, natomiast samorząd, jeżeli kontroluje spółkę ciepłowniczą, to chce, żeby jak najwięcej ta spółka inwestowała w mieście. I to jest naturalny konflikt, którego nie da się rozwiązać. I decyzje właścicielskie pana prezydenta Piotra Krzystka są absolutnie w mojej ocenie błędne i prowadzą do dwóch rzeczy. Po pierwsze do tego, że mniej będą te spółki ciepłownicze, które są kontrolowane przez Niemców, inwestować w Szczecinie. Pamiętajmy, że to nie tylko jest szczecińska energetyka cieplna, ale w zeszłym roku przeciwko czemu protestował radny miasta Szczecina Solidarnej Polski pan Dariusz Matecki, ale i również inni radni Prawa i Sprawiedliwości. To jest również spółka New Cogen, która ma realizować nowe inwestycje. Została dokapitalizowana przez polskie państwo, przez samorząd Szczecina 6 milionami złotych. I tam też jesteśmy jako polskie państwo mniejszościowym udziałowcem. To są bardzo błędne decyzje. A drugą kwestią jest oczywiście kwestia cen ciepła. Nie mam żadnej wątpliwości, że decyzje pana prezydenta Szczecina skończą się tym, że będą mieszkańcy Szczecina przez najbliższe dekady płacić dużo więcej za ciepło. Ze względu na to, że celem Niemców jest oczywiście w perspektywie najbliższych dekad zmonopolizowanie dostaw ciepła do mieszkańców Szczecina.
Jaka to jest skala na terenie kraju takich właśnie prób przejęć i powiedzmy wejścia na polski rynek niemieckich operatorów ciepłowniczych?
No niestety teraz ta skala się zdecydowanie powiększy, czego najlepszym dowodem była w tej chwili prywatyzacja ciepłowni w Zgorzelcu, przeciwko której prywatyzacji protestowałem razem z panią europoseł Beatą Kempą, która jest z województwa dolnośląskiego. To jest ciepłownia, która również została sprzedana niemieckiemu kapitałowi. Dlaczego więcej? Ponieważ ta skala będzie większa ze względu na unijną politykę klimatyczną, która wymusza w sposób całkowicie nieuprawniony w mojej ocenie odejście Polski od węgla, a więc od własnych zasobów na rzecz gazu ziemnego. W związku z tym no, trudno sobie nie wyobrazić, że niemiecki E.ON, który jest akcjonariuszem SEC-u, nie będzie zainteresowany, żeby kupować za chwileczkę gaz przy realizacji projektów związanych z produkcją ciepła od Rosjan, czyli gaz z Nord Streamu zamiast polskiego węgla. I teraz w związku z tą polityką klimatyczną presja na samorządy sprzedaży aktywów ciepłowniczych, które muszą przejść transformację energetyczną, czyli najzwyczajniej w świecie przekształcić się na źródła gazowe, będzie zdecydowanie, zdecydowanie większa. Obawiam się, że nas czeka teraz wysyp takich dzikich prywatyzacji jak z lat 90. Aktywa będą za bezcen sprzedawane, ponieważ samorządy będą ze względu na politykę unijną, która jest realizacją niemieckiej polityki, polityki uzależnienia Polski od gazu i technologii OZE, wyprzedawać majątek narodowy w różnych miejscach i patrzmy się na to szczególnie tutaj na ścianie zachodniej w województwie zachodniopomorskim.
Wspomniał pan o tym i wiemy o tym, że właśnie firma E.ON, niemiecka firma E.ON jest udziałowcem Nord Stream 2. I właśnie od kilku dni na ustach właśnie polityków, dziennikarzy w zasadzie na całym świecie jest temat Nord Stream 2. Czy mamy uzasadnione obawy, że Nord Stream 2 będzie narzędziem wpływu i nacisku na Polskę? Bo czy też możemy jakoś odbierać ten projekt tylko biznesowo, bo widzimy, że tu się tworzy taka, można powiedzieć, kolejna współpraca na linii Moskwa-Berlin, tak? I może to po prostu budzić uzasadnione obawy, zagrożenia, nie tylko jeśli chodzi o energetykę w Polsce.
No przede wszystkim projekt Nord Stream jest projektem, który ma wyeliminować przesył do odbiorców w Europie Zachodniej gazu z wykorzystaniem terytorium ukraińskiego. Dlaczego to jest ważne dla Władimira Putina i dla Rosji? Bo dzięki temu, jeżeli będzie przesył realizowany tylko przez Nord Stream 1 i Nord Stream 2, będzie można odciąć dostawy gazu Ukrainie i przede wszystkim zwiększy to większą presję na to, że rosyjskie czołgi wjadą ponownie na Ukrainę i znowu rozpocznie się wojna rosyjsko-ukraińska, ponieważ nie będzie już protestów ze strony odbiorców zachodnich, że są wstrzymane dostawy gazu. Innymi słowy, uruchomienie Nord Stream 2, a więc zgoda na to w pakcie Merkel, Biden, Putin w istocie otwiera ogromne zagrożenie w postaci nowej wojny w Europie i za to w pełni odpowiedzialność ponoszą Niemcy, którzy łamią solidarność energetyczną, solidarność europejską. Chcę przypomnieć, że byłem inicjatorem uchwały anty-Nord Stream w polskim Sejmie, która została przyjęta kilka tygodni temu właśnie z inicjatywy Solidarnej Polski. Natomiast sytuacja jest dzisiaj bardzo trudna i ta nieodpowiedzialna polityka rządu Platformy Obywatelskiej PSL, pana Donalda Tuska, który chcę przypomnieć, po tym jak skutecznie premier Jarosław Kaczyński w latach 2006-2007 blokował realizację projektu Nord Stream 1, zwycięstwo Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej w 2007 roku spowodowało po pierwsze wycofanie się z projektu Baltic Pipe, tego, który właśnie realizuje Zjednoczona Prawica,
Który też jest zagrożony.
po drugie natychmiastowe zaprzestanie blokowania Nord Stream. Przecież wszyscy pamiętamy te uwłaczające godności Rzeczpospolitej obrazki, kiedy pani kanclerz Angela Merkel poklepywała Donalda Tuska. I szczególnie ten obrazek jest pamiętany tu w województwie zachodniopomorskim, ponieważ Donald Tusk zgodził się w sposób absolutnie skandaliczny na wkopanie Nord Stream 1 na takiej głębokości, która faktycznie blokuje rozwój portu w Świnoujściu. To był oczywisty skandal i to pokazywane jest w kontekście tego, w jaki sposób Donald Tusk realizował politykę, która była dobra dla Niemiec i Moskwy, ponieważ w 2010 roku zwiększył uzależnienie o ponad 2 miliardy metrów sześciennych gazu od Kremla. Oddał faktycznie pod kontrolę rosyjskiemu koncernowi Gazprom polską spółkę Europolgaz, która jest właścicielem gazociągu jamalskiego i nade wszystko podarował miliard złotych. Miliard złotych zostało umorzone, taki został umorzony dług przez rząd Donalda Tuska Gazpromowi. No to pokazuje pewną mentalność tamtej ekipy.
I kierunek myślenia.
No my po wygranych wyborach, sam byłem wiceprezesem Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa. W 2016 roku stworzyłem ten zespół prawników, młodych prawników, którzy nie byli powiązani z poprzednią platformianą ekipą, którzy przyszli tylko i wyłącznie po to, żeby walczyć o dobro Rzeczpospolitej z rynku i to byli prawnicy 30-letni i to właśnie ci prawnicy po 4 latach walki w sposób absolutnie transparentny, zdecydowany i konsekwentny wywalczyli dla Polski 6 miliardów złotych i również ten zespół prawników, który stworzyłem w PGNiG, rozpoczął i wywalczył dla Polski to wielkie zwycięstwo w 2019 roku w sprawie gazociągu Opal przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Kilka tygodni temu potwierdzone decyzją TSUE. To pokazuje, że potrafimy wygrywać z Niemcami w walce o praworządność i stosowanie prawa unijnego na terenie Republiki Federalnej Niemiec, ale no niestety nie pomaga nam w tym opozycja, która no lobbuje za interesami niemieckimi i w istocie nie ma co do tego żadnej wątpliwości, że gdyby, nie daj Boże, Platforma Obywatelska wygrała w 2023 roku wybory w Polsce, natychmiast zwiększyłaby się odbiór gazu z Gazpromu i większe byłoby uzależnienie Polski od rosyjskiego gazu.
Mhm. Chciałbym poruszyć jeszcze jeden temat. Zajmował się pan sytuacją polskiej mniejszości w Niemczech. Nadal zablokowane jest uzyskanie statusu mniejszości narodowej Polaków w Niemczech. Jak pan myśli, dlaczego?
No przede wszystkim warto wskazać, że mamy w tym roku 30. rocznicę, właśnie minęła niedawno 30. rocznica podpisania polsko-niemieckiego traktatu, który w żaden sposób nie jest przestrzegany przez stronę niemiecką. Są trzy takie główne elementy nieprzestrzegania: nieuznanie statusu formalnego mniejszości narodowej, czyli mniejszości polskiej, co łamie prawa Polonii, mniejszości polskiej w Republice Federalnej Niemiec przez 30 lat. Chcę jasno wskazać, że nawet rząd Republiki Federalnej Niemiec nie wydał przepisów wykonawczych do tego traktatu, co oznacza, że nawet landy, gdyby chciały, nie mogą finansować na podstawie traktatowej nauki języka polskiego. To pokazuje o złej woli, skandalu, jakim jest jakie są traktowani Polacy w Republice Federalnej Niemiec. Druga kwestia to oczywiście brak zwrotu majątku zagrabionego przez niemieckich nazistów, gigantycznego majątku powinien zostać oddany Związkowi Polaków w Niemczech, nadal nie jest oddany.
No właśnie o tym chciałem powiedzieć, tak, że to
I trzecia rzecz skandaliczna to jest brak jakiegokolwiek finansowania nauki języka polskiego jako ojczystego w Republice Federalnej Niemiec. Polska finansuje naukę dla mniejszości niemieckiej na poziomie kilkudziesięciu tysięcy dzieci. Niemcy nie wydają na ten temat w tym obszarze ani jednego euro. Od 30 lat nie wydali ani jednego euro, ani jednej marki. To pokazuje tą złą wolę. Jedynie polski rząd, polskie państwo finansuje dla kilku tysięcy dzieci polskich naukę języka polskiego. I ja jestem zwolennikiem symetrii, absolutnie odebrania wszelkich przywilejów mniejszości niemieckiej w Polsce. Polskie państwo musi działać symetrycznie, musi być respektowane zasada.
myśleć o swoich po prostu rodakach.
Absolutnie tak. I w tym sensie popieram również pana Dariusza Mateckiego, który wskazał bardzo słusznie, jak wielkim skandalem, nie żadną nawet nieroztropnością, ale skandalem i bezczelnością było głosowanie głosowanie posła mniejszości niemieckiej, który dostał się do polskiego Sejmu wyłącznie dzięki temu, że polskie państwo zdjęło obowiązek przekroczenia progu wyborczego w liście Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Niemców.
Zapewnia po prostu tak.
Zagłosował przeciwko odbudowie Pałacu Saskiego, który został zniszczony przez Niemców. To jest po prostu skandal, niewyobrażany skandal i powiem jasno, że panu Ryszardowi Gali, który zagłosował w tak bezczelny sposób, to będzie zapamiętane i wszyscy Polacy mu to zapamiętają i uważam, że tak jak pan Dariusz Matecki mówił, to powinien być jeden z asumptów odebrania, bezwzględnego odebrania tego przywileju, żeby takich głosowań już nie było.
I ostatnia sprawa na koniec, bo tutaj na budynku SEC-u w czasie tak zwanych strajków niektórych kobiet pojawiły się symbole tego strajku. Jak pan się odnosi do tego, czy w ogóle takie spółki miejskie w ogóle powinny wchodzić w tak ideologiczne sprawy?
Dzisiaj w tej sprawie wypowiedziałem się na konferencji prasowej przed siedzibą Szczecińskiej Energetyki Cieplnej, której udział w tym przecież jest miasto Szczecin w ponad 30%. I to, że liberalnemu prezydentowi Szczecina nie przeszkadza to, że spółka miejska angażuje się w sposób ideologiczny w popieranie organizacji Strajk Kobiet, organizacji, która posługiwała się i posługuje się wulgarnymi, agresywnymi metodami walki i hasłami, które uderzają w uczucia religijne milionów Polaków, uderzają we wrażliwość osób, które chcą, w większości to są, taka jest większość Polaków, które chcą ochrony życia osób i dzieci nienarodzonych.
I hasłami, prawda, bo to też bardzo...
To jest po prostu coś niewyobrażalnego, że spółka miejska z udziałem miasta Szczecina no, włącza się w promowanie, no tak, w mojej ocenie kontrowersyjnej i agresywnej organizacji, jaką jest Strajk Kobiet.
Mhm. Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Naszym gościem był pan poseł na Sejm Rzeczpospolitej z Solidarnej Polski, pan Janusz Kowalski, były wiceminister Ministerstwa Aktywów Państwowych, a obecnie przewodniczący Parlamentarnego Zespołu do Spraw Suwerenności Energetycznej. Bardzo serdecznie dziękuję, a Państwa zapraszam na kolejne rozmowy Szczecińskie24.
Dziękuję za rozmowę.